Cześć, z tej strony Łukasz. Dzisiaj zmieniamy Pentium dwa trzysta pięćdziesiąt megaherców na mocniejszy. Na płycie, która ma tylko slot jeden, tu mamy jeszcze płytę, która ma slot jeden i P G A trzysta siedemdziesiąt. A więc wiadomo, że Pentium trójeczki na slot jeden wyszły tam do sześćset czy osiemset megaherców maksymalnie. I oczywiście nie każda płyta je uruchamiała, widziała. Dlatego wymyślili takie przejścióweczki na pierwsze Celerony, które już były produkowane na P G A trzysta siedemdziesiąt, po to, żeby zaoszczędzić koszta przy zakupie nowej płyty głównej na, na ten soket. Ale niestety ta przejścióweczka nie obsłuży nam mocniejszych procesorów, nie wszystkich, a na pewno nie z ostatniej generacji. I mamy tutaj Celerona tysiąc dwieście megaherców o F S B sto megaherców, bo ta płyta slot jeden obsługuje procesory maksymalnie, którą mam sto megaherców F S B, a więc rozwiązanie było tylko takie, że albo zmiana płyty, albo kupienie specjalnej przejścióweczki, bo te przejścióweczki z tymi procesorami nie działały, w ogóle się nic nie odpalało na ekranie. A więc mogliśmy albo zmienić całą płytę na przykład na konkurencyjną z A M D z Duronikiem tysiąc dwieście, albo nowszą pod soket trzysta siedemdziesiąt i wtedy by też ten procesor zadziałał, wydajność była większa. No ale czy był sens w tamtych czasach, jak już w planach były Pentium czwóreczki? I tutaj już mamy inne pamięci, bo to są D D R jeden, na tych płytach jeszcze mamy S D ramy. A więc najlepszym rozwiązaniem wtedy, najtańszym, było kupienie takiej przejścióweczki. Ona posiada dodatkowe zasilanie, które jest połączone do Molexa. I jest to model I P trzy łamane przez T, która spokojnie obsłuży nam Celerona tysiąc dwieście megaherców. Przejdźmy teraz do testu, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jakie będą wyniki, jaka będzie poprawa do Pentiuma dwa trzysta pięćdziesiąt megaherców. Odpalamy. Ok, odpaliło się. I ten procesor widzi nam ta płyta jako Pentium trzy tysiąc dwieście megaherców. W pamięci mamy tyle samo co ostatnio, dwieście pięćdziesiąt sześć mega. I karta graficzna T N T dwa Pro trzydzieści dwa megabajty.
Ok, przejdźmy do testów. Na początek Quake dwa i zrobimy wszystkie testy w rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, żeby były wyniki jak ostatnio porównywalne do Pentiuma trzysta pięćdziesiąt. A więc mamy sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt i wpisujemy. Ok, lecimy. Zobaczcie, jak teraz jest szybko. I mamy sto dwadzieścia trzy przecinek siedem F P S a. Poprzednio na Pentium dwa trzysta pięćdziesiąt było tylko czterdzieści cztery F P S ów, a więc przyrost wydajności jest naprawdę duży dzięki tej przejścióweczce i mocniejszemu procesorowi. Puśćmy teraz Quake'a trójeczkę. A więc ustawienie normal, tak jak ostatnio. I wpisujemy. Też widać, że jest szybko. Ostatnio mieliśmy trzydzieści osiem przecinek dwa F P S a. Zobaczymy, ile będzie teraz. Ok, mamy wynik. A więc siedemdziesiąt cztery przecinek trzy. A więc coś powyżej trzydziestu klatek więcej. Dobra, sprawdźmy, jak to będzie się sprawować pod Direct trzy D. A więc zaczynamy od Final Reality. I lecimy.
Poprzednio na tej samej płycie głównej, karcie graficznej, tylko że z procesorem Pentium dwa trzysta pięćdziesiąt, w tym teście Final Reality było cztery przecinek zero siedem punkta. Zobaczymy, ile będzie teraz, ale już widzę, że chodzi dużo szybciej. Zobaczymy teraz przy obrocie, czy będą jakieś przycięcia. I jest wszystko płynnie, jest idealnie. Dobra, zaraz będzie wynik.
A więc poprzednie było cztery przecinek zero siedem, a teraz mamy siedem przecinek trzydzieści dziewięć. A więc praktycznie dwa razy lepiej wynik wyszedł dzięki temu Celeron tysiąc dwieście megaherców. Dobra, sprawdźmy jeszcze, jak poradzi sobie w trzy D Mark dziewięćdziesiąt dziewięć Max. Też ustawimy rozdzielczość taka sama, jaka była na procesorze Pentium dwa trzysta pięćdziesiąt megaherców. I lecimy. No i tutaj już mamy powyżej siedemdziesiąt, przez chwilę było powyżej osiemdziesiąt F P S ów, a więc super. Jak na razie na tej przejściówce ten Celeron tysiąc dwieście nic się nie zacina, wszystko chodzi. No, nawet mieliśmy powyżej dziewięćdziesiąt F P S ów przez chwileczkę. osiemdziesiąt, o sto dwa. Tu troszkę spadło, później sześćdziesiąt, ale ogólnie jest super. Jak na razie wszystko jest ok, nic się nie wiesza. Zobaczymy, jaki będzie wynik. Ostatnio wynik trzy D Mark Max dziewięć dziewięć to było trzy tysiące osiemdziesiąt punktów, a wynik procesora Pentium dwa trzysta dwadzieścia, przepraszam, trzysta pięćdziesiąt megaherców to było trzy tysiące pięćset dwadzieścia siedem punktów.
Dobra, mamy wynik, a więc siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć trzy D Maxów, a wynik procesora siedemnaście tysięcy zero siedemdziesiąt dwa punkta. A więc to jest bardzo duża poprawa. A więc zakup takiej przejścióweczki w tamtych czasach naprawdę super sprawa, nie trzeba było płyty głównej kupować, bo to dodatkowe koszta by były. A więc zaoszczędzone pieniążki mogliśmy zawsze zmienić sobie kartę graficzną, na przykład na taką, to jest GeForce cztery tysiące dwieście Ti i wtedy wydajność byłaby jeszcze lepsza. Zobaczmy jeszcze procesor, jak wygląda. A więc tysiąc dwieście Celeron S megaherców, pamięć L jeden trzydzieści dwa kilobajty, L dwa dwieście pięćdziesiąt sześć kilobajtów. No a karta graficzna jest to samo co było. Riva T N T dwa Pro. Jeszcze raz Wam pokażę, jak ta przejściówka wygląda z tym zasilaniem. Tak to się prezentuje. I naprawdę w tamtych czasach było to fajne rozwiązanie. Dobra, to by było na tyle. Dajcie znać, jak się Wam podobało. Zrobię w następnym odcinku testy w DOS. Zobaczymy, jak ta karta będzie, czy ten procesor będzie z tą kartą radził sobie pod DOSem. O ile będą lepsze wyniki. A na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć!